Raz, raz.
Znów!
No, panowie, nagrywamy już.
Ale nie u góry!
Chatę! Ja to biorę na chatę!
Leci czas.
Dzień dobry panu! W dzisiejszym programie w Faktach będziemy mówić o kryzysie w koksowni. Przed, pań, przed państwem jest i przede mną oczywiście dyrektor zakładów koksowniczych Bożydar Diabeł. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy zadać panu proste pytanie. Co robicie w związku z kryzysem w Polsce na zakładach koksowniczych? Słyszeliśmy, że tam jest bardzo trudna sytuacja.
Tak, popluł się pan, ale nic nie szkodzi. E, jest tak, bierzemy, że będziemy zbierać y, z takiego pola, jak tam widzi państwo, jeździ pan na traktorze, już zarabiają.
Głosy mów.
Widzi pan, śmieci zbieramy, oła, uderzył pan mnie w oko, zbieramy i widzi pan, złomu tu mamy, rowery mamy, sprzedajemy, zbieramy z dzieci charytatywnych.
No tak, ale proszę zaczekać. Mi chodzi, nie chodzi mi o złom i te inne, chodzi mi to o pracowników, bo słyszałem, że za odejście jest prawie że sto tysięcy złotych.
Tak, sto tysięcy złotych, ale zabiera im się y, tam dziesięć złotych na cele charytatywne, na koksy. Wie pan, tak takie, takie życie, pieniędzy nie ma. No, zwalniamy, pijaków zwalniamy.
No tak, jeszcze jedno pytanie, proszę pana.
Tak słucham.
Jak długo wytrwają koksy w czasie takiego kryzysu?
No trudno powiedzieć. Widzi pan, pali się, dymi się na tych koksach, węgla nie ma, bo nie produkują. Co ja poradzę? Widzi pan, drewno ścinają, żeby dać na koksy. Widzi pan, jaki tu jest rozpisiel, za przeproszeniem, widzi pan to?
No widzę.
No i widzi pan, jak mamy pracować, żeby te koksy były takie długie?
A jeżeli na przykład by przyszedł do państwa pracownik i zapytał się, czy może tutaj pracę, co byście odpowiedzieli?
No, byśmy zobaczyli, jak się sprawuje, a jak, no, a jakbyśmy widzieli, że na przykład taki Wacek Kaczyński wyszedł nawalony, to od razu go zwalniamy i bierzemy tego pracownika.
Ale nie przeklinaj. A propos Wacława Kaczyńskiego, czy...
Możesz kurwa wąż. A nie, to kabel. Dobra. Przepraszam państwa.
Przepraszamy za usterki, to wiecie, w wiadomościach na żywo tak bywa. A propos pana Wacława Kaczyńskiego, czy on u was pracował na zakładach koksowniczych spółka z o o?
Oczywiście.
A czemu nie pracuje? Czy dalej pracuje?
Nie pracuje, bo wie pan, on jeździł takim pociągiem, nie wiem jak to się nazywa, kolejowym, nie, jeździł, jeździł i co robi, to wie pan, flaszeczka z kolegami i pili. Tylko Wacka Kaczyńskiego zwolnili.
A czy tylko Wacek wyleciał, czy koledzy też?
Wacek, bo koledzy powiedziałem im, jeszcze raz, to wypłaty nie będzie. I widzi pan, zbierali kapustę w leśnicy, to co, zbierają teraz, gdy pracują na koksach.
A propos leśnicy, słyszeliśmy, że pan chce wykupić leśnicę.
No oczywiście to świnie są kolskie, kapusty tu sadzą, a co?
<laughs> Świnie końskie. A to to są te świnie końskie.
Na świnie kolskie nie widziałem, panu, widzi pan, piękny, piękna świnia kolska, przykład. Co pan chce jeszcze wiedzieć?
Chciałbym wiedzieć, yy, proszę pana, bo jest tak. Jest kryzys, co nie?
Tak?
Yy, Sejm jako w ogóle zawsze, jak nigdy. To, to w ogóle hello, to, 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 to,
No.
Łożesz w kurwę pawiana, bąk.
a nie przeklinaj.
Goni mnie.
Ej! Ej, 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 ej!
Kurwa!
Gościu, nie przeklinaj! Co ty na żywo lecimy?
No gra!
Co ty wypije?
No gra, ej!
Na żywo lecimy!
Bo ja czas na cenny!
Przepraszam.
Hej, jeszcze raz!
Panie!
To się wytnie, mam nadzieję. Cholero jasna.
No,
No, jest kryzys, proszę pana.
tak?
Jeżeli zakłady koksownicze nie wytrzymają do końca dwa tysiące dziesiątego roku, to Zdzieszowice będą bez pracy. Czy ma pan na to jakąś radę?
No, trudno mi powiedzieć. Nie wiem, co mówić, wie pan. Będą zbierać jak tutaj te, nie wiem, jak to się nazywa, coś takiego białego.
Może pan sobie podtrzymać mikrofon i mówić?
Tak, oczywiście. A co pan będzie robił?
A nie, mów, mów tam pan.
Dobrze, dobrze, będą pracować wszędzie. Załatwię im pracę w pizzerii, Montanaro, czy tam, nie wiem, gdzieś jeszcze. Na pewno na zakupach, zakupy będą pieniądze mieli.
Jumać.
Co?
I już mogę mikrofon.
Jumać.
I tak, i proszę pana, bo w sprawie tego Tesco w Zdzieszowicach, to jest jedyne Tesco w Europie, które jest N E bio, po prostu, że tak powiem, bio, eko i te wszystkie najlepsze.
No i co? Tak, słucham.
Prąd, prąd biorą z wiatraków, światło biorą yy, z baterii słonecznych, proszę pana, i wodę biorą do toalet z deszczówki.
Wiatrak.
Czyli pan popiera taki pomysł dla innych sklepów. Hello, w ogóle, ale fajna pogoda, nie ma.
No ja wiem. Tak, oczywiście popieram, bo to jest... Nie płacą za to, koksy nie zbierają, nie muszą pracować na takie jak Tesco. W Tesco są złodzieje, wie pan, co? I zostało tylko dwóch ochroniarzy, było czterech, a co teraz dwóch? Za co ich walili? Za złodziejstwo, panie, za złodziejstwo. Pan się nie śmieje, za złodziejstwo ich walili.
Yy, bo ja słyszałem, proszę pana, że tak, że w Tesco co druga osoba, co wejdzie, wy, wynosi coś w torebce niezapłacone. Czy to prawda?
Prawda, tak, takiego Marcina Kaczyńskiego, zawali go cztery razy i co, dalej kradnie, nic mu nie zrobili. A takich co, ukradnie taki plecak do maski, batonika Snickersa i go wywalą. Co pan poradzi na to, co? Na który raz, bo na policję, przepraszam, na policję zadzwonią.
No tak, proszę pana, ale bo jest tak. Jedni są bardziej sprytni, a drudzy mniej sprytni, no więc proszę pana, chodzi o to, zamknij i teraz ja gadam, hello!
No ale wie, wie pan... No.
No, więc czas goni. I ja przejdę może do ostatniego pytania, bo się pan rozkręci orgi.
A nie, ja chcę jeszcze coś powiedzieć.
E, proszę pana, ale jeszcze jedno pytanie będzie.
Dobrze.
Na koniec pan może pozdrowić rodzinę, dobrze?
Mhm.
I więc tak, ostatnie pytanie. Jeżeli pan zamknie koksownię, czy będzie miał pan zamiar ją sprzedać? Bo jakbym miał sto dwadzieścia złotych w kieszeni, to bym się pytał, ile kosztuje.
No, trudno mi powiedzieć. Sprzedałbym na pewno takiemu, widzi pan, koksownia duża, ma cztery kilometry, kamera, u, e, u, nie wiem, jak się nazywa. O, dobrze, dobrze.
Operator.
Nie, nie no, sprzedam komuś, ale za dobrą cenę, żeby, wie pan, żeby nie było przykro ludziom, których zwolniłem za hajstwo. A ja mam jeszcze do pana pytanie, mogę pozdrowić moją mamę?
Nie. Yy, I w dzisiejszych wiadomościach to wszystko, a już jutro opowiemy o niesfornym losie pana Wacława Kaczyńskiego, który został zwolniony z pracy, ponieważ
Nie, nie! Gdzie od niego stara leci?
<laughs> Żartowałem!
Prima Aprilis!
Dziękujemy panu bardzo. Dziękujemy panu bardzo.
Dziękujemy.
Jak taka mała prezesa Wójcika? I tak dalej nieźle. I a w jutrzejszych wiadomościach powiemy na temat pana Wacława Kaczyńskiego, który został zwolniony z zakładu, ponieważ pił. A, won! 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 Won!
Już?